W sensie plus jest taki, chyba one się nie resetują, nie? O kurde. O kurde, to pająk na mnie leci. O, o! Halo, halo, to znowu ja z tej strony. Witam was w kolejnym odcinku z gry Grounded. No i słuchajcie, w poprzednim odcineczku wybudowaliśmy sobie tą dobudóweczkę tutaj, zmieniliśmy sobie tutaj troszeczkę mościk i powiem wam szczerze, że bardzo mi się podoba to, jak to wyszło. No co prawda te skosy tutaj są takie kiepskie, dwa na dziesięć, bo są dziury, no ale z tym niestety nie jesteśmy w stanie nic zrobić. Tu nawet lepiej to wygląda, ale też jakoś tak jakby wyżej te, te skosy były. No ale trudno, nie da się chyba tego jakoś inaczej połączyć, nie mam bladego pojęcia, słuchajcie, jestem głodny.
It's no lemon crime, but it's better than nothing.
I chce mi się pić. Już nie, już nie jestem głodny. E, to sobie zbudowałem, słuchajcie, bo w, po, po, w, w poprzednim odcinku to zniszczyliśmy. E, ogólnie to dowiedziałem się czegoś. Dowiedziałem się, słuchajcie, jak skrzynię otworzyć i gdzie jest klucz. Mam dwie latarnie. Wydaje mi się, słuchajcie, że to wystarczy. Wydaje mi się, że to wystarczy, bo w sumie to teraz już wiem, gdzie płynąć, więc e, wydaje mi się, że sobie jakoś poradzę. Czyli tak, bierzemy to. Pancerz z Biedronki sobie wezmę oczywiście. Czemu nie? Ale i tak będziemy musieli założyć pancerz do nurkowania. Mam łopatę, mam młotek, mam dzidę w razie czego, żeby walczyć, bo tam są pająki na pewno. Okej, wydaje mi się, że no nie mam zbyt dużo miejsca w ekwipunku, ale nie szkodzi, słuchajcie. E, wydaje mi się, że z tej skrzyni to tak dużo przedmiotów raczej e, też wyciągać nie będę, nie? Zanurkujmy sobie tu przy kamieniu, zobaczmy, gdzie jest ryba. Czy ryba dalej jest przy tym... O, zobaczcie, nadal ta ryba tam jest. Wydaje mi się, słuchajcie, że... że się ta ryba zbagowała. A może nie żyje? Nie no, patrzcie, rusza tymi. Ona się zablokowała tutaj o ten krzak jakiś. Tu jest jakiś krzak. I ona się tutaj zablokowała. Dobra, no ja się nią nie przejmuję, nie? Wydaje mi się, że... że na razie nie muszę się nią, nią przejmować. Chociaż w sumie, nie wiem, może warto by było spróbować zabić tą rybę, jak ona jest zablokowana? Nie mam pojęcia, słuchajcie, czy w ogóle da się rybę zabić, to jest też yy, dobre pytanie. E, na razie, słuchajcie, to nie jest moje zmartwienie. Bierzemy powietrze i płyniemy prosto, e, no tam do tego laboratorium, pod to laboratorium w zasadzie. Kurde, te pająki strasznie szybko się tu pojawiają, przecież dopiero co je zabijałem, nie? Dobra, no i generalnie, słuchajcie, zobaczcie, ja tędy przepłynąłem, nie? Tutaj sprawdzałem, e, podpłynąłem sobie tutaj, odpaliłem sobie pochodnie, no i płynąłem, zwiedzałem, nie? A zobaczcie, gdzie jest jaskinia. Jaskinia jest tutaj.
Ukryta w ten sposób. I gdybym się tutaj bardziej rozejrzał, słuchajcie, w tym miejscu, nie? Gdybym tu podpłynął, zobaczył, to bym zobaczył tą jaskinię. A ja przed, przepłynąłem nad tą jaskinią, dlatego jej nie zauważyłem. Musimy tutaj być ostrożni, bo tu są pająki, o zobaczcie, ale ten pająk akurat... Ała. Mam siedem smoothie, więc w razie czego to się mogę leczyć. Ale byłem prawie pewny, że on mnie nie zaatakuje, no ale trudno. No i tlen sobie też odnowimy, nie? Więc spoko, możemy zabijać te pająki. O, tu jest kolejny, zobaczcie. Dobra. Ten na szczęście się zablokował jakoś. Mamy tlen. A to nogi, myślałem, że to pająk, a to nogi odpłynęły jego. Ciekawe, nie? I troszeczkę mnie denerwuje to, słuchajcie, że zobaczcie, że jak tak jakoś dziwnie podpłynę do sufitu, to latarka na chwilę gaśnie i trochę mnie to stresuje. Ale spoko. Dobra, i zobaczcie, tutaj można nawet tlenu nabrać. Bardzo fajnie. Ale się przestraszyłem, to tylko bąbelek, to tylko bąbelek. Weźmy tlen. Nie słyszę tutaj pająków żadnych, więc chyba już wyczyściliśmy wszystko. I o, i klucz leży tutaj, słuchajcie, zobaczcie. Klucz leży tutaj. Mossy Key, czyli... Ee, Mossy to zamszony? Jakoś tak chyba się to nazywa. O! Jednak jest jakiś pająk, kurde. Ale słyszę dwa pająki. Ciekawe, czy tam coś jest. Dobra, trochę mnie dziabnął. Uleczymy się smoothie. Zabijemy jeszcze tego jednego i rozejrzę się tu oczywiście, no bo co, co jak tutaj już jestem, to, to się rozejrzę oczywiście, nie? Fajnie by było, jakbym go zestunował w tym momencie. O, jak zablokowałem fajnie. Nogami. Dobra, no i tu jest jakiś ogromny głaz. Ale wydaje mi się, że tutaj już raczej nie ma nic. Dobra. Możemy stąd spadać, słuchajcie. Otworzymy skrzynkę, zobaczymy, co tam w środku jest. Może ja sobie te kamienie pozbieram od razu. Dużo kamieni tu jest. Szkoda, że kwarcajtu tutaj też nie ma przy okazji. Przydałby się, ale kamienie jak najbardziej mogę sobie pozbierać. E, bo w sumie i tak, i tak planuję, słuchajcie, w niedalekiej przyszłości wybudować domek z kamienia. Domek z kamienia chcę wybudować. Taki fajny, jakiś niewielki domek.
z kamienia. Tylko nie jestem pewny, czy z ściany mogę z kamienia zrobić, ale to będziemy musieli chyba u Bergla sprawdzić. Dobra, sprawdźmy skrzynię. Co w tej skrzyni jest? Latarkę już możemy zgasić. Dobra. No i co my tu mamy? Unlock. Open. Otworzyliśmy skrzynię, słuchajcie. A w środku? Chip! Ej, to jest chip! Ej, to ja nie wiem, czy ja go chcę podnosić. Bo wiecie, jaki jest problem? Ogólnie może, mi, może mogę mieć misję na tego chipa, nie? Dobra, wiecie co? Ja zostawię na razie to. E, idę zobaczyć, czy gdzieś znajdę Wolf Spidera. Spróbujemy zabić Wolf Spidera, żeby skończyć misję i pójdziemy, pójdziemy do Bergla. Tam będziemy mieli dwie misje u niego do odebrania. I zobaczymy, czy on mi da jakąś misję na chipa. Bo teoretycznie, jak pojawił się nowy chip w grze, no to powinna być też misja na ten chip. Ehm, tak samo tak było właśnie z oczkiem wodnym. Jak wszedł update z oczkiem wodnym, no to ja od razu pierwsze co, to od Bergla dostałem misję na chip. I, i, I to był w sumie początek mojej przygody tutaj, więc stwierdziłem, o nie, kurde, do, do oczka wodnego to ja nie wchodzę. Jest problem teraz, bo ja nie wiem, jak ja wyskoczę z wody. Muszę sobie jakieś wyjście zrobić. I zastanawiam się, czy gdzieś tu schody mógłbym zrobić. Na przykład, ciekawe, czy mógłbym schody zrobić tutaj, nie? W ten sposób. I ciekawe, czy ten liść będzie mnie blokował bardzo, czy tylko trochę, nie? Eee, chyba będzie mnie blokował, więc no. Może jakoś inaczej te schody wymyślę, ale na pewno jakoś schody będę musiał zrobić. Sprawdźmy, czy jest tu pod drzewem Wolf Spider. Dawno go nie zabijałem. E, wiem na pewno, że jeden jest tam zbagowany w podłodze. Z jakiegoś powodu zawsze tam jest zbagowany jeden Wolf Spider, ale drugi pojawiał się, ale tym razem się nie pojawił. No niestety. E, tą latarnię może... Zg- A, dobra, już wiecie co, dokończę tą latarnię, <laughs> żeby się zepsuła. Dobra, słuchajcie, przekimałem się. Nie, niestety nie mogłem znaleźć żadnego Wolf Spidera. E, chodziłem jeszcze w okolicach e, tej kałuży, bo tam ostatnio jak budowałem właśnie tą tyrolkę... Poczekajcie, co to było? To tylko ten Orb Weaver, czy coś tu się jeszcze pojawiło? To ten Orb Weaver. Ale słuchajcie, odkąd zobaczyłem tego Orb Weavera tutaj po raz pierwszy, to ten Wolf Spider, co tutaj się pojawiał, w ogóle się nie pojawia. Tak jakby może zmienił miejscówkę albo coś. Nie mam pojęcia, ten Orb Weaver cały czas tu łazi. Już go parę razy zabiłem, ale ten Wolf Spider się nigdy nie pojawił. E, zerknę jeszcze raz do jaskini, może akurat się pojawił. Nie. E, dobra, to idziemy do Bergla, zobaczymy, czy da nam misję na chip. Fajnie by było. Mrówki? Ale się przestraszyłem, ja pierdzielę, co wy tu robicie?
Nie no, muszę je zabić, przecież co one tutaj będą łazić? Myślałem, że jakieś pająki dodali tutaj, nie? Ale się przestraszyłem.
It is nice to see a, a, a three bold quest.
Dobra. Zadanie. Chip. Jest! Sunken Treasure Chip. Zobaczcie, widzicie? Dobrze, że nie wziąłem tego chipa od razu. Bo teraz sobie zgarniemy tysiąc Raw Science'a za to. Dobra, słuchajcie, mam już chip. Lecimy do Berkla, oddamy mu chip. No i słuchajcie, zobaczymy, co nowego nam się odblokuje, nie? Eee, w tym, do, do, do tego. No ale dobra. Sprawdźmy w takim razie, oddajmy chip.
Always happy to see an upgrade. Is there anything else I can help you with? If you have any
Oddaliśmy chip. Teraz co my tu mamy? Mamy jakieś nowe rzeczy na pewno. To wszystko było, to wszystko było, to było. Fin Flops Upgrade, to jest chyba ten, nowe. E, Diving Lantern, czyli ta pochodnia taka do nurkowania, e, ulepszenie. O, zobaczcie. E, Jest tutaj bomba, ulepszenie bomby jakby, tylko że ja no, na razie bomby żadnej nie zrobiłem, bo nie mam jajek z mrówek, więc chyba będę musiał wybić po prostu mrówki wszystkie i wtedy być może, być może, słuchajcie, pojawią się jaja w tym, w mrowisku. Taką plotkę słyszałem, słuchajcie, że tak trzeba zrobić, że trzeba wybić mrówki, a później się dopiero jaja zaczynają pojawiać. I wtedy będziemy mogli sobie ulepszyć tą bombę z mrówek. Tutaj jest chyba, to jest bomba z mrówek. I ona się będzie, to ulepsz, ta ulepszona bomba będzie się przyklejać do wszystkiego, czego dotknie. Więc to jest taka bomba, którą można rzucić w pająka i do pająka się ta bomba przyklei. No i wiecie, pająk wybuchnie. Ale no to na razie nas nie interesuje w sumie. Zastanawiam się, czy zrobić właśnie ten fundament, czy ulepszyć sobie może to do picia. Nie, bierzemy sobie fundament.
It is nice to see a, a, a friendly.
Wiecie co?
If you have any extra.
Weźmiemy sobie ten fundament. E, fundament, Pebbled Foundation, e, Pebbled Ramp, Pebbled Foundation. Ale nie mamy ścian z kamienia, o ile się nie mylę. Nie mamy ścian z kamienia i to jest problem, słuchajcie. To jest problem. Czy wiecie, no drewniane ściany nie będą wcale źle wyglądać e, na kamiennym fundamencie, więc e, no to nie, nie będzie źle.
Howdy, it's good.
Dobra.
If you have any extra.
Proszę bardzo, odblokowane. Jeszcze będziemy potrzebowali tysiąc i wtedy odblokujemy sobie prawdopodobnie Canteen Upgrade, czyli będziemy mieli ten pojemniczek e, większy na wodę i to będzie super. Moim zdaniem to będzie super wtedy. A tymczasem możemy przejść sobie e, do bazy. I w sumie, wiecie co, ja bym coś sobie wybudował. Jejku, ale się przestraszyłem. Ja pierdzielę, to przecież tylko, kurde, jakiś kawałek tego. Myślałem, że to jakiś pająk wystaje, noga czy coś. I się przestraszyłem. Ehm, no ale nieważne, słuchajcie. Chciałbym znaleźć, kurde, tego Wolf Spidera jednego. Szkoda, że tutaj się nie pojawił. Trochę czasu zbierałem materiały i tak dalej, i tak dalej. Więc kilka dni już jakby w grze przegrałem, a pająka dalej nie ma.
Szkoda. E, tam też widziałem pająka, wyszedł ostatnio w nocy na mnie, e, ale w sumie go ominąłem i teraz go nie mogłem znaleźć, jak łaziłem wcześniej, więc nie wiem, co się z nim stało. Dobra, więc generalnie ten zamysł był na początku taki, żeby domek wybudować tu koło soku, no ale skoro tutaj mam te tyrolki, to jakoś tak nie za bardzo, chociaż generalnie to byśmy mogli usunąć i tutaj jakiś taki mały domek byśmy mogli w sumie stworzyć, nie? Ale, ale trochę mało miejsca tu jest, więc nie wiem. I tak, i tak nie chcę, słuchajcie, teraz domku budować, bo to nie, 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 nie taki plan miałem. E, ale w sumie moglibyśmy spróbować tak. Tu jest fundament z gliny, a tu jest fundament z kamienia. Spróbujemy wybudować yy, te fundamenty i zobaczymy, czym się różnią, który jest ładniejszy, ale raczej wydaje mi się, słuchajcie, że ten kamienny będzie ładniejszy. A, no i wpisaliście mi jeszcze w komentarzach, żebym yy, budował więcej tutaj pięter tego. E, no i jak najbardziej jestem za tym, żeby wybudować więcej pięterek tutaj. E, tylko fajnie by było, jakbyście mi dali znać, co ja na tych piętrach mogę zrobić, bo taka, taka pusta budowla to też to nie jest takie fajne, nie? Fajnie by było jakby, jakby coś wybudować, e, ogromnego coś wybudować i, i, i wykorzystać tą przestrzeń, którą się wybudowało, nie? Wiecie, no ja na razie tutaj mam, widzicie, puste, puste pole. Nie mam kompletnie tutaj nic, ani tutaj, ani tutaj. E, ogólnie chciałbym tutaj coś wsadzić. Tutaj musimy sobie zrobić jeszcze ścianę. I tu będzie część muzeum naszego. I to, te, te, to muzeum na pewno będziemy musieli sobie, słuchajcie, za niedługo zacząć już po, pomalutku robić. E, a tak mi się przynajmniej wydaje, bo dużo tych mitefusów będę potrzebował, a, a to, to się dość ciężko zbiera, więc no, na raty będziemy musieli, słuchajcie, e, sobie to ogarniać. E, wybudujmy te fundamenty. Mamy gliniany. No nie jest, nie jest wcale taki zły, ten gliniany. E, ten kamienny wygląda bardzo, bardzo, bardzo podobnie, tylko ma troszeczkę inny kolor, więc no, no aż tak bardzo się nie różnią, nie? Ale, ale wydaje mi się, że ten kamienny jest zdecydowanie, zdecydowanie lepszy. Więc prawdopodobnie z czegoś takiego będziemy budować sobie domek. No i tak mówię, szkoda, że nie można drewnianych podłóg robić, bo mógłbym sobie zrobić taki przed wejściem z drewna, jakieś takie, jakieś takie inne rzeczy, drewniany dach, bo dachu w sumie też nie mamy żadnego innego. No ale dobra, na razie te fundamenty zostawię. Nie mam pojęcia, słuchajcie, co to jest ten Stepping Stone Summit, yy, marker trzeba zaznaczyć. Nie mam bladego pojęcia, co to za marker jest, yy, ale na pewno będę musiał to wymyślić. Na pewno będę musiał to wymyślić, żeby tą misję też zakończyć już sobie. Eee, tego Wolf Spidera prawdopodobnie zabiję poza odcinkiem, bo po prostu jak zobaczę jakiegoś Wolf Spidera, to go zabiję. Będę musiał teraz przygotować sobie troszeczkę materiałów, słuchajcie, i zajmiemy się może tym domkiem tutaj e, z kamienia.
Zastanawiam się, czy nie obniżyć tego troszeczkę i na przykład tutaj nie połączyć tego z tym drugim kamieniem. O ile to w ogóle będzie możliwe tutaj. Fajnie by było, jakby to było możliwe, bo wtedy bym sobie zrobił tutaj takie płaskie ten, nie? Płaski domek tutaj i wiecie, zlikwidowałbym tą dziurę. A, tutaj wybudowałem, słuchajcie, taką ściankę, zobaczcie. I dzięki niej odbijam się troszeczkę, spadam tutaj i nie tracę życia. E, bo tutaj jak spadałem wcześniej, to traciłem życie i to w sumie życie to tam nie jest jakieś bardzo istotne, ale za każdym razem troszeczkę niszczył mi się pancerz z mrówki, jak łaziłem tutaj. Więc to, to nie za bardzo mi, mnie satysfakcjonowało, więc wybudowałem, wybudowałem ściankę. To mi nic nie kosztuje, słuchajcie, bo tutaj trawy mam dużo. Zobaczcie, tutaj jest pająk, tam jest pająk. Te pająki coraz dalej chodzą, mam wrażenie, bo tam mi łaziły już. Ogólnie, no to, to zobaczcie, jak blisko bazy mi ten pająk chodzi. Ten pająk tutaj nie powinno go tutaj być w ogóle, nie? Ale ja chcę zlokalizować, słuchajcie, Wolf Spidera. I tu gdzieś, tylko kurde, nie mogłem tego zlokalizować. Była taka zabawka. I koło tej zabawki był... Koło tej zabawki był... Ej, ale nie mam tej zabawki na mapie zaznaczonej. Ale koło tej zabawki była jaskinia. A w tej jaskini właśnie był Wolf Spider, nie? A, czekajcie! To jest ta deska! A o ile się nie mylę, pod tą deską też jest Wolf Spider, nie? Czekajcie, zabijmy tego Orb Weavera. Okej. To byśmy mieli. E, do tej jaskini, ja już tą deskę i tą jaskinię tutaj widziałem kiedyś, ale nigdy tutaj jeszcze nie podchodziłem bliżej, bo się bałem. E, także nie wiem, co w tej jaskini jest. Nie wiem, czego się mogę spodziewać, ale musimy tutaj dzidę wy-, wyciągnąć zdecydowanie. Podejrzewam, że jakiś mały pająk mnie zaatakował. Widzicie, tu jest mały, mały pająk. No tu jest ogromny Rough Science, ej. A nie widzę pająka. Dobra, zgarniamy Rough Science'a i spadamy stąd. Nie ma tutaj Wolf Spidera. Ehm, znaczy, może był. Może tutaj był kiedyś ten Wolf Spider. Ale z jakiegoś powodu, no nie wiem, mam wrażenie, że Wolf Spidery są troszeczkę zbagowane, że jak one wychodzą, bo one w nocy wychodzą z jaskini zawsze. I zauważyłem, że za każdym razem jak taki Wolf Spider z jaskini wyszedł, to później znikał gdzieś pod podłogą i już nie wracał do tej jaskini jakby, nie? I to jest ogromny problem, słuchajcie, to jest ogromny problem, bo z tymi Wolf Spiderami zawsze mam problem, żeby znaleźć takiego Wolf Spidera, nie? Trzeba uważać, bo teraz yy, nie będę mógł blokować za bardzo. Widzicie? Moje bloki nie są takie skuteczne, jak używam dzidy.
Nie wiem, jak to nie był perfekcyjny blok, ale nie szkodzi. Mamy Orb Weavera eee, zabitego. O, czekajcie, o, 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 tutaj jest ten. A to jest to, to jest to, to, to jest to. To jest ta zabawka, o której mówiłem. I zobaczcie, tutaj są dwa Wolf Spidery, nie? Dwa Wolf Spidery. I to jest ta, ta, ta głowa tego, tego. I tutaj pod tą głową jest jaskinia. Tylko jak ja mam to zrobić, żeby zabić tego Wolf Spidera, nie, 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 nie dając się zabić, nie? Prawdopodobnie, słuchajcie, one będą do mnie biegły od razu. Może wyjdę na ten patyk? Gdzie te Wolf Spidery? Żeby nie zniknęły. Dobra, tam jest jeden. Strzelmy do niego, zobaczmy, co on zrobi. To jest ten? O nie. No i słuchajcie, już wiem, że to nie zadziała, nie? W sensie plus jest taki, chyba one się nie resetują, nie? O kurde. O kurde, to pająk na mnie leci. O, o! Zatruł mnie, ale wyskoczyłem na tą.
It's no lemon crime, but it's better than nothing.
Widzicie? Przesrane jest, żeby walczyć z nimi, nie? Ale wyskoczyłem na koniczynkę i to może być dla mnie dobre, tylko że <laughs> zobaczcie, że jak on bardzo rusza tymi koniczynkami. Jakby on tu podszedł, to prawdopodobnie by mnie zrzucił z tej koniczynki. Ale wiecie co? Będzie problem, żeby go zabić, nie? O kurde. No i idzie tutaj. Kurde, nie wiem jak go zabić. Może gdyby się tu zablokował, ej. Pod y, patykiem? No nie wiem, mogę spróbować, słuchajcie, mogę spróbować. Niech tu podejdzie jeszcze raz. O kurde. Nie musiałem długo czekać, nie? No, to, to mógł być might, słuchajcie. To mógł, mógł być might tylko. Dobra, spróbujmy. Tu pójdziemy. Ała, trafił mnie? Ała! No nie. Ginę.
That was refreshing.
Ja pierdzielę, czemu ta trucizna tak długo trwa? Bandaż? Ej, zobaczcie, jak bandaż mało leczy. Ej, czy to znaczy, że on dalej nie pójdzie?
Mam zapisane, także w razie czego, słuchajcie, wiecie. Okej. Chyba się zablokował. Nie, nie zablokował się. On może się w każdym, w każdym momencie uwolnić i to jest problem, słuchajcie, ogromny. Jak podejdzie jeszcze troszeczkę bardziej do przodu, to pod tym patykiem przejdzie i mi ucieknie. Może się uda go szybko zabić. Dobra, udało się. Mamy siedemset pięćdziesiąt Raw Science'a, super. Dobra, w takim razie możemy spadać do bazy. Zobaczcie jeszcze, czekajcie, tak, tu jest deska. Tu wam chciałem coś pokazać, nie wiem, czy to widzieliście już wcześniej. Zobaczcie, tu jest jakiś ten, jakieś takie opakowanie po czymś. I zobaczcie, ile tu tych tych jest, małych tych gałązek. Listków. Dobra, słuchajcie, przespałem się, jestem z powrotem w bazie. W sumie to nawet całkiem sporo udało nam się zrobić. W końcu, słuchajcie, znalazłem ten przeklęty klucz. Szukałem go chyba trzy odcinki. Um, otworzyliśmy skrzynkę, znaleźliśmy chip, wypełniliśmy misję dla Bergla, zabiliśmy też Wolf Spidera i to w takim miejscu, dość ciężkim miejscu, ale widzicie, są sposoby, słuchajcie, wystarczy wy, wy, wystarczająco daleko odbiec od, od tego pająka i on prawdopodobnie prędzej czy później o coś się zablokuje. Ale słuchajcie, to by było tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Ja wam dziękuję za oglądanie, jeśli wam się spodobało, zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco, a ja się z wami żegnam, także trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!